Siema, na wstępie chciałem jeszcze powiedzieć, że tyle osób ogląda moje filmy bez subskrypcji, więc jeżeli jesteś jedną z tych osób, to zeskroluj trochę na dół, daj subika, będę wdzięczny. Dla ciebie to jest parę sekund, a dla mnie jest to o wiele większa motywacja do robienia dalszych filmów. Także jeżeli jesteś w tym gronie, najlepiej zostaw łapkę, zostaw suba, będę kurwa giga wdzięczny i oczywiście będę miał więcej motywacji, żeby robić więcej takich filmów. Także zapraszam do oglądania, trzymajcie się, yo!
Jeśli teraz mnie wyrzucisz, to się kurwa potnę i już tu nie wracam. I serio mówię, bo kurwa ligę gram. Jak mnie wyjebiesz, to nie wracam.
No, słaba psycha, kurwa.
Pierdolę mnie.
Wiedziałem, że tu wrócisz.
Mogłem kurwa nie wracać.
Czytam cię, kurwa, ja czytam cię jak dzieci z Bullerby, stary. Nigdy w życiu nie czytałem żadnej książki.
W sumie fakt.
<laughs> No właśnie. To ten czerwony kabel jest jakiś lider, to jesteś ty chyba.
<laughs>
Ty, mogę tą grać? Nie pierdol! O kurwa, weekend! <laughs> Ja gram!
To jest mój gang.
To jest 2, 1, 1, 7.
Nieźle na bocie.
Wydrzyj pizdę, pokaż, jak bardzo nienawidzisz kurwa tej gry. Pokaż, jak bardzo kurwa nienawidzisz tej gry. <laughs>
Sako, ty kurwo! Mój red!
O! A! A, patrz tą ucieczkę. Proszę, zostaw mnie. A! O! A!
Welcome to the Zeri Champion Spotlight. Zeri's passive is Living Battery. When damaging enemy shields, Zeri shields herself for a portion of the damage dealt.
Any shield Zeri gains grants her a brief movement speed boost.
No slowing down.
Zeri volts things up with her Q, Burst Fire. Rather than a traditional basic attack, Zeri fires a barrage of 7 rounds that damages the first enemy hit. It has an incredibly low cooldown that scales with attack speed and no mana cost. Burst Fire will also crit and apply on-hit effects. For all intents and purposes, her Q is a basic attack skill shot. Burst Fire's passive turns her actual basic attack into an ability, meaning it applies spell effects like Rylai's Crystal Scepter, but not attack effects like crits or sheen. Welcome to the Zeri Champion Spotlight.
O Jezus. Dobra, siema. Szybka wstawka na koniec. Kolejny krótki film z jakichś tam variety gierek. Klipów jest w chuj. Szczerze, jakbym miał wszystko naraz do jednego odcinka wpierdolić. Myślę, że odcinek trwałby no co najmniej z pół godziny. Także wolę go podzielić na takie skromne parę części. Oczywiście nie będzie to jakaś kurwa seria ani nic, po prostu będą to jakieś śmieszne momenty i tyle. Jeżeli podobają wam się takie filmy, to dajcie znać łapką w górę, jakimś subikiem czy coś. I co, dzięki za oglądanie, widzimy się za niedługo. Nere!